W tym filmie pokażę wam mój pokój gracza. To jest mój komputer, porządna maszyna. Klawiaturę mam taką. A. No a tu jest moja myszka. I wszystko śmiga jak trzeba.
Pierwszym klientem jest dany pies.
Witajcie, drogie panie.
Witaj, panie psie.
Chciałbym kupić
Koperek, no. To będzie zdrowy piesek, proszę.
Suzy, mamy
Koperek.
Następny. Życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Nie dla psa!
Let's go! Ojej, niestety nie mam tyle pieniędzy.
To nic, zapłaci pan następnym razem.
Och, ależ to ciężka praca. Nie. Dzień dobry paniom.
Weź wypierdalaj!
Ile biletów?
20 tysięcy.
I dwa ulgowe.
I jeden dla rybki.
Zamknij mordę!
Odjazd!
Kurwa, nie działa silnik!
Koniec trasy!
On z mojego auta! Już! Spierdalamy!
O, to jest ta smutna rybka, która nie chce jeść? Tak.
Twoja rybka powinna stosować
Kepa z Limin w
Tatusiu,
Co? Gówno!
Tata dziś po południu będzie grał w
Minecrafta.
Będzie zabawa! Będzie się...
Ale jaja!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Tu są mistrzowie w bieganiu, skakaniu, pływaniu.
Hej, co to za przystojniak?
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Tato,
Nie,
możemy pójść do mamy.
nie! Zupa.
Lecę, bo chcę.
Pomocy!
Karetka przywozi do szpitala.
To świnka. Świnka
Padła z drabinki na placu zabaw.
Co za idiota.
Tato świnko, czy naprawisz komputer?
Nie.
Bardzo śmieszny, bardzo fajny żart.
Wake up. Wake up. Wake up.
Wszyscy na pokład!
Wake up.
Ale był tu święty Mikołaj. Możemy zobaczyć, czy wciąż tu jest?
Nie, Mikołaja tu nie.
Siema, siema.
W środku są papierowe czapeczki.
I kolorowe trąbki. I żarciki.
Co to jest?
W powietrzu?
Nie wiem.
Siarka i tlen.
To jest twój prezent, tato świnko.
A,
Pocałuj mnie w dupę.
George, zbudujmy bałwana.
Martwy mem.
Najpierw tułów.
George, to naszego bałwana.
Wątroba.
Teraz robią głowę bałwana.
Zrobimy ręce i oczy i...
Load.
Nasz bałwanek musi mieć nos.
Peppa przyniosła marchewkę. Na nos dla bałwana.
To nie nos, to jest kinol, ziomek!
Bałwan wygląda...
Jak?
Tata świnka, ale chyba nie...
O!
O.
Kichuj! Gdzie światło?
Właściwie to nie zapłaciliśmy za prąd.
Ktoś za to płaci?
Ty nie! Ja tak!
Chwila! Całe żarcie będzie do dupy!
Ono już jest do dupy!
Kto pierwszy pokaże nam, jaki ma talent? Dany pies?
Gram na bębenku. Umiem jeszcze głośniej.
Nie, dziękujemy ci, Dani.
Mam cię w dupie!
Pedro Kucyk, jaki ty masz talent? To oglądanie telewizji.
Dziękuję!
Mój talent to śpiewanie. Pani Owco, czy pani dzisiaj będzie ciężko pracowała?
Będę dzisiaj bardzo ciężko pracowała. Me, idę na siłownię.
A co się robi na siłowni? Czy Życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Bardzo proszę, płaci pan 1 funta.
Bułka 5 złotych. Bida w kraju.
Zapłaci pan następnym razem. Tato świnko.
Dlaczego jestem taki? Taki to znaczy jaki?
Dawno, dawno temu była sobie mała świnka. Nazywał się Świnka George. <laughs> Ale George nie miał szczęścia. Przybył do wielkiego lasu. George, podoba ci się ta bajka? Nie! W lasu stał mały domek.
George zrobił wulkan z koszyka. Richard ustawia drzewka, żeby zrobić dżunglę. George układa klocki, żeby były rzeką. George i Richard zamienili pokój dinozaurów.
Gówno.
Wychodzę, jesteście za głośni.
Nagle ni stąd, ni zowąd.
Możesz zaprosić Suzy owcę, Peppo.
Suzy owca.
Dzień dobry, mówi Suzy owca. Suzy, to ja. Czy mogłabyś do mnie teraz przyjść? Nie! Jestem świnka. To mój mały brat.
Stanowski! Zamknij to dupę!
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Postacią.
Mam 4 rzeczy na liście.
Mandarynki.
Znajdę wszystko.
Peppo, pierwsze są
Mandarynki, mandarynki.
Już pamiętam. Są tutaj.
Wspaniale.
Patrzcie, dostałem przesyłkę pocztową. Zgadnie ktoś, co jest w środku?
Ja wiem, co to jest.
PlayStation 4.
Zgadza się. To kamera.
Pora umierać.